W dniach 27-28 stycznia 2020 roku w Warszawie w hotelu Sofitel Victoria odbyła się 20. edycja Ogólnopolskiego Kongresu Energetyczno-Ciepłowniczego POWERPOL. Rok 2020. Zrównoważony rozwój polskiej energetyki. To temat przewodni tegorocznego kongresu, na którym były wymieniane opinie i doświadczenia pomiędzy przedstawicielami największych w kraju przedsiębiorstw energetycznych.
Jestem przekonany, że owocna dyskusja, nawet bym powiedział często, może nawet i spór, który nam będzie towarzyszył, będą konstruktywnie potraktowane. Będzie to element takiej rzeczywiście pogłębionej, pełnej analizy. Życzę Państwu owocnych obrad.
Rok 2020 jest dla polskich wytwórców i dostawców energii czasem intensywnych zmian.
Energetyka, transport, przemysł, rolnictwo, gospodarka odpadami. Przed nami zdecydowane zmiany w dotychczasowym sposobie życia.
Na kongresie zostały poruszone kwestie kondycji i perspektyw dla sektora elektroenergetycznego i gazowego oraz szans na rozwój elektromobilności i kogeneracji, budowania rynku mocy, a także coraz silniejszego wpływu legislacji i sytuacji międzynarodowej na bezpieczeństwo energetyczne.